Tata, ale będzie tak wolno,
Tak.
Ej, ja...
nie?
Tak, dokładnie.
Ja spróbuję się nie zapiąć.
Mała butelka z wodą,
Tata, ale będzie tak wolno, co nie?
Wolno będzie.
odpowiednim tym, ale butelki, papiery.
O, o. O Jezu. O Jezu.
Fajnie?
No. Ojej. Oj, nie.
Jeszcze raz? Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się!
O. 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 Zacięło się?
Zacięło się.
Nie było.
A wiszą ci nogi?
O Jezu. O, nie, jeszcze raz.
Dobra, fajnie było? Jeszcze raz. Jeszcze? Jeszcze raz? To jeszcze raz. I... A weź, a weź nogi tak.
Jeszcze.
Ale o teraz fajnie, nie? Wystarczy?
Nie.
Nie?
Nie.
Ło, co teraz?
Jeszcze.
O, dobra, wystarczy?
Jeszcze. Nie.
Jeszcze raz?
No.
No chodź, no.
Nie.
Może będzie Zosia chciała, wiesz?
Co się stało? Jest?
Wszystko gra.
Tak.
Jak? Fajnie?
Dobrze.
<laughs>